Nie przewijaj. To nie przypadek, że widzisz tę modlitwę właśnie teraz. Bóg woła cię dziś rano, bo zna twoje serce i twój ból. On wie, czego potrzebujesz, zanim jeszcze o to poprosisz. Jeśli czujesz ciężar, niepokój lub pustkę, ta modlitwa jest odpowiedzią z nieba. Nie ignoruj tego filmu, może być początkiem twojego uzdrowienia. Zostaw komentarz, Jezu, ufam Tobie i kliknij subskrybuj, by codziennie otrzymywać słowo od Boga. Twój poranek właśnie stał się święty. Panie, ten poranek należy do Ciebie. Oddaję Ci moje myśli, moje słowa i moje czyny. Wejdź do mojego serca i przemień każdy lęk w pokój. Niech Twoje światło rozjaśni wszystkie ciemności tego dnia. Oddaję Ci moją rodzinę, mój dom i wszystko, co mnie czeka. Niech Twoja łaska mnie prowadzi i ochrania przed każdym złem. Pozwól mi dziś chodzić Twoimi ścieżkami z ufnością i miłością. Dziękuję Ci, że jesteś tu teraz, przy mnie, od pierwszych chwil dnia. Panie, spójrz na tego, kto modli się teraz razem ze mną. Ty znasz jego serce, zmęczenie, niepokój i łzy. Jeśli ktoś dziś obudził się z bólem, dotknij tej rany swoją miłością. Jeśli ktoś czuje się samotny, przypomnij mu, że Ty nigdy nie opuszczasz. Jeśli ktoś boi się przyszłości, daj mu pokój, który przewyższa wszelki rozum. Ucisz burze, które szaleją w sercach Twoich dzieci. Przytul tych, którzy nie mają siły się już modlić, bądź ich siłą. Niech każdy, kto słyszy te słowa, poczuje Twoją obecność i nadzieję. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Prowadzi mnie nad spokojne wody. Przywraca mi życie. Prowadzi mnie po właściwych ścieżkach przez wzgląd na swoje imię. Choćbym nawet szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Twoja laska i Twój kij, one mnie pocieszają. Zastawiasz przede mną stół na oczach mych wrogów. Namaszczasz mi głowę olejkiem, mój kielich jest przeobfity. Dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni mego życia. I zamieszkam w domu Pana po najdłuższe czasy. Ten psalm nie jest tylko pięknym tekstem, to żywe słowo Boga. Każde zdanie to obietnica dla Ciebie, na dziś. Pan jest moim pasterzem oznacza, że nie jesteś sama, On prowadzi cię krok po kroku. Kiedy brakuje ci sił, On niesie cię na swoich ramionach. Kiedy wokół panuje ciemność, On rozświetla drogę. Bóg nie obiecuje, że nie będzie trudności, ale obiecuje, że przejdzie z tobą przez każdą dolinę. On jest wierny nawet wtedy, gdy ty czujesz się zagubiona. Jego dobroć i miłosierdzie są zawsze bliżej, niż myślisz. Dziś Bóg mówi do ciebie. Nie lękaj się, bo ja jestem z tobą.
Otwieram przed Tobą nowe drzwi i nowe możliwości. Błogosławię Twoją drogę, by była jasna i pełna pokoju. Niech Boża moc uzdrowienia dotknie Twoje ciało i duszę. Niech Twoje serce napełni się radością i nadzieją, której nikt nie zabierze. Idź śmiało, bo Pan jest Twoim obrońcą i światłem na każdej ścieżce. Amen. Panie, błogosław moją rodzinę, niech Twoja miłość ich otacza. Proszę, chroń moje dzieci przed wszelkim niebezpieczeństwem i złem. Ulecz ciało tych, którzy cierpią, daj im siłę i pokój. Proszę, zatroszcz się o tych, którzy zmagają się z samotnością i smutkiem. Daj nam wszystkim ufność, byśmy każdego dnia chodzili blisko Ciebie. Panie, bądź naszą opoką i światłem w trudnych chwilach. Dziękuję Ci za Twoją obecność, która nigdy nas nie opuszcza. Amen. Bo On rozkaże swoim aniołom, aby Cię strzegli na wszystkich Twoich drogach. Niech ta obietnica będzie Twoją siłą i tarczą przez cały dzień. Poczuj, jak Boża ochrona otacza Cię od świtu do zmierzchu. Nie jesteś sama, On jest z Tobą na każdej ścieżce życia. Nie zatrzymuj tej modlitwy tylko dla siebie. Bądź narzędziem Boga, by nieść Jego miłość dalej. Udostępnij ten film co najmniej 5 osobom, które potrzebują Bożego dotyku. Twoje kliknięcie może zmienić czyjeś życie i przynieść pokój. Niech ta modlitwa będzie światłem dla wielu. Zacząłeś ten dzień z Bogiem, On będzie z Tobą do końca. Niech Jego pokój wypełnia Twoje serce przez cały dzień. Jutro rano, o tej samej porze, znów się spotkamy w modlitwie. Niech Bóg prowadzi każdy Twój krok i błogosławi Twoje życie. Do zobaczenia jutro. Amen.